Cześć! Być może zastanawiacie się, po kiego grzyba w ogóle chłopaki z pracowni Synergii robią kurs Dzień po swojemu. Czyżby e, chcieli być jakimiś w ogóle mistrzami produktywności, nowymi Davidami Allenami, którzy będą uczyć Polaków, podobnie jak Jolka Kwaśniewska uczyła jeść bezę, to oni teraz będą uczyli Polaków, jak sobie robić kalendarz i tam yy, skurczę, od, odhaczać zrobione rzeczy. Otóż nie. E, to szkolenie, szkolenie Dzień po swojemu, to jest jedno z kilkudziesięciu obszarów, to jest jeden z kilkudziesięciu obszarów, które uważamy, że są ważne do tego, żeby przedsiębiorca mógł być jednorożcem, żeby jego firma mogła być jednorożcem, a żeby przedsiębiorca mógł być na przykład właścicielem wielu jednorożców. Jednorożców, czyli firm wartych przynajmniej miliard dolarów. I teraz yy, zaczynamy po prostu od tego. Kilka, kilka miesięcy temu z Tomkiem Cioskiem siedliśmy so, sobie na dobrych paręnaście godzin w paru odcinkach e, przed tablicą, e, przed whiteboardem i po prostu kreśliliśmy, myśleliśmy, szukając odpowiedzi na pytanie, co zrobić, że, żeby polscy przedsiębiorcy byli gigantami światowymi w swoich dziedzinach. I wyszło nam wiele, wiele obszarów do przepracowania. I to jest właśnie pierwszy. Pierwszy z kilkudziesięciu, nie z kilku, z kilkudziesięciu. I pewna formuła, która to wszystko ogarnia, pojawia się w, w opisach naszych materiałów hasło helisy. No właśnie to wszystko podporządkowaliśmy helisie, ponieważ wydaje nam się, że odnaleźliśmy pewien sekretny klucz rzeczywistości. Nie, nie wiem, nazwijcie to jak chcecie, ale znaleźliśmy właśnie pewien sposób patrzenia na rzeczywistość, który nam to wszystko bardzo uporządkował. Więc nie, nie zamierzamy być smutnymi albo sztucznie wesołymi szkoleniowcami, którzy teraz powiedzą Tobie, w jaki sposób przeżyć dzień i być bardziej efektywnym, bo to możesz w zasadzie sobie przeczytać u Allena albo u Michała Śliwińskiego i jakoś tam będzie. Natomiast kurs Przeżyj dzień po swojemu to jest pierwsza z kilkudziesięciu propozycji, jakie sukcesywnie będziemy przedstawiali, a wszystko to właśnie po to, żeby za kilka, może kilkanaście lat tworzyć e, społeczność jeźdźców jednorożców. I taki jest nasz cel, dlatego właśnie ruszamy z kursem Dzień po swojemu i dlatego za pół roku Będzie to jeden z pierwszych kursów, które wypuściliśmy i wtedy już to, o czym mówię teraz w trybie przypuszczającym, w trybie planów, będzie dla każdego oczywiste. Więc takie jest nasze why. Jeśli ono Ci się podoba, jeśli chcesz, jeśli chcesz iść w tym kierunku i jeśli postanawiasz być wielkim przedsiębiorcą, no to to jest właśnie projekt dla Ciebie. Je-, jeżeli chcesz prowadzić spokojne życie drobnego rzemieślnika, to sam ten kurs będzie dla, dla Ciebie też dobrym wyborem, ale mm, całość tego cyklu to nie będzie coś dla, dla Ciebie. O, i po to to ro-, robimy. E, jeśli chcesz mieć pewność, że sprawy idą w dobrym kierunku i w dobrym tempie, tak jak to sobie planujesz, no to a-, akurat dzień kurs po swojemu, y, kurs dzień po swojemu jest właśnie propozycją dla Ciebie.